Najbardziej mi zależy na starciu z tym Megatronem. Nie przebiłem się! A on bez najmniejszego problemu. Szybciej gaś się!
Dzień dobry moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się pojazdem, który był do zdobycia w poprzedniej bitewnej drodze. Bitewna droga jakiś czas temu się skończyła, ale właśnie pod koniec tej bitewnej drogi udało mi się zdobyć wszystkie modyfikacje dla tych pojazdów, dlatego dopiero teraz one będą się pojawiały. I dzisiaj zajmiemy się główną nagrodą, czołgiem MBT Stridsvagn 2000. Pojazd, który miał być szwedzkim czołgiem podstawowym XXI wieku. No ale ze względu na to, że komuna upadła, tak w dużym skrócie można powiedzieć, no to projekt został niestety skasowany i Szwedzi mają tak naprawdę w swojej armii Leopardy 2A5. A szkoda, bo takiego potwora byłoby fajnie zobaczyć, chociaż tutaj on jest mocno podrasowany. No i najpierw warto poznać historię tego wikinga. No i żeby dokładniej mu się przyjrzeć, musimy cofnąć się do roku 1984, kiedy to szwedzka armia rozpoczęła pracę nad projektem, którego celem było opracowanie nowego szwedzkiego czołgu z okazji wejścia w XXI wiek. Miał on być odpowiedzią na najlepsze radzieckie maszyny, a zwłaszcza na T-80U. Czołg ten więc musiał być innowacyjny i gwarantować olbrzymią siłę ognia. Pierwsze zadanie dla grupy projektującej Strv 2000 polegało na przeanalizowaniu propozycji maszyn UDES 11, UDES 15-16 i UDES 19 przedłożonych w ramach projektu UDES w latach 70. i opracowanie wymogów początkowych względem modelu Strv 2000. Na bazie tych wymogów opracowano wymogi względem klasy opancerzenia i uzbrojenia. Ogólnie opancerzenie czołgu stało klasę wyżej od jego mobilności i uzbrojenia. W 1985 roku zaktualizowane projekty UDES zaprezentowano armii szwedzkiej i rozpoczęto kolejny etap opracowywania modelu z użyciem wielu nadesłanych koncepcji. Uznano, że jako główne uzbrojenie działo 120 mm L44 NATO było niewystarczające. Ta decyzja spowodowała rozpoczęcie oddzielnego programu budowy szwedzkiego działa gładkolufowego 140 mm. Uzupełnieniem dla tego potężnego działa było działko 40 mm Bofors przeznaczone do eliminowania lżejszych celów. Czołg miał cechować się niesamowitym opancerzeniem i mieć zaawansowane kompozytowe osłony wspierane przez zestaw ERA. Mobilność również była bardzo ważna, bez względu na wysoką masę czołgu przekraczającego 50 ton. Finalnie w 1987 roku przesłano trzy różne koncepcje. W Armored Warfare posiadamy najnowszą z tych trzech koncepcji, czyli T-140-40. Ta wersja była wyposażona w niskoprofilową wieżę z centralnie umieszczonym automatycznie ładowanym działem 140 mm.
Ten koncept był najdłużej opracowywany i w latach 80. powstała jego pełnoprawna makieta. Niestety zakończenie zimnej wojny i rozpad Związku Radzieckiego wymusiły znaczne cięcia budżetowe na zachodzie, w tym w Szwecji. W 1991 roku zdecydowano się na znacznie tańszą opcję i zakupiono niemieckie czołgi podstawowe Leopard 2A5, a projekt Strv 2000 anulowano chwilę później. A więc jak widać, no niestety projekt nie został ukończony, a szkoda, bo pojazd prezentuje się bardzo imponująco nawet jako makieta. Byłoby fajnie zobaczyć prawdziwy jeżdżący pojazd. A też jest ciekawe, że są różne odmiany projektu, designu tego STRV-a i może kiedyś w Armoredzie pojawią się odmienne wersje tych pojazdów, jako na przykład dziewiątki czy dziesiątki z działami 120 lub 140 mm. No i Strv 2000 to jest czołg podstawowy 10 poziomu, premium, który był dostępny w bitewnej drodze. Może jeszcze kiedyś pojawi się w postaci dodatkowej nagrody w bitewnej drodze albo w jakichś zestawach. No i tradycyjnie zaczniemy sobie od uzbrojenia. W STRV mamy tutaj dwa działa do wyboru. Pierwsze to jest działo 140 mm, które jest ładowane w 10 sekund. Czas celowania to jest 2,38 sekundy. Rozrzut na pociskach przeciwpancernych to jest 0,129, a na pociskach kumulacyjnych 0,139. Depresja wynosi 9 stopni, elewacja 15. Do działa 140 mm mamy do wyboru tylko dwa rodzaje amunicji, przeciwpancerną i właśnie kumulacyjną. Przeciwpancerna ma przebicie 825 mm i zadaje 860 obrażeń. Pociski kumulacyjne mają penetrację 990 mm i zadają 1128 obrażeń. Niestety nie są to pociski hit MP, więc mogą nie zadać obrażeń, kiedy uderzą w nieprzyjacielski pojazd i się nie przebiją. Drugim rodzajem uzbrojenia jest działko automatyczne Bofors 40 mm. Jest podobne do działka 50 mm w Griffinie, czyli po prostu oddajemy 3 strzały, przeładowanie i znowu 3 strzały. Czas przeładowania to jest 0,70 sekundy, magazynek mieści 3 pociski, salwa to 3 pociski. Czas celowania to jest 1,38 sekundy. Co trzeci pocisk ma zwiększoną penetrację o 75%, a rozrzut na tej amunicji wynosi 0,098. I depresja również wynosi 9 stopni, elewacja 15, a szybkostrzelność to 1300 strzałów na minutę. Do 40 mamy pociski przeciwpancerne, które przebijają 230 mm i zadają 50 obrażeń. Strv 2000 posiada bardzo imponujący pancerz, jak widać wieża jest całkowicie nie do przebicia w tych miejscach, a tak samo górna część kadłuba, 1500 odporności, przód wieży ma 1000 odporności, więc też nie ma szans na przebicie się. Czołowa płyta, można powiedzieć, ma 1400 odporności, niżej mamy 1300, dosłownie na samym dole dopiero dolna płyta ma odporność 634 mm. Dopiero po zdjęciu pancerza ERA przednia płyta ma odporność 800 mm na górze, na środku 700 mm, ale szansa na zdjęcie tej ery jest naprawdę trudna. Od boku jak widać ta era również daje dużą przewagę tej maszynie, ponieważ na przodzie ta odporność wynosi również tak 1000 mm, w środkowej części 850, już w tylnej części, gdzie jest przedział bojowy, bo tutaj głównie mieści się załoga, tak samo magazyn amunicyjny, jest 235 mm. Bok wieży natomiast w przedniej części ma 520 mm, 400 tutaj mamy, I już tak do końca wieży idzie. No jeszcze tutaj sam tył ma 260, a z tyłu wiadomo, pancerz jest kiepski, wieża ma 130, kadłub 50 mm. Na pociski kumulacyjne, tak samo na rakiety, które mają tutaj przebicie 1300 mm, odporność jest bardzo zbliżona, jedynie tutaj widać pierścień wieży można przebić, który ma odporność mniej więcej 920 mm, szansa na trafienie jest bardzo mała. Prędzej możemy trafić tutaj dolną płytę, która ma odporność 940 mm na pociski kumulacyjne, więc bardzo potężny ten pancerz jest. Jak zdejmiemy erę, to tu przednia płyta ma odporność 880-770 mm. Od boku era również daje dużą przewagę. Tutaj jest 1500 odporności w przedniej części, środkowej też jest zaznaczone 1500, tylko jest na czerwono, nie wiem akurat dlaczego tak tutaj to działa. W tylnej części mamy 400 mm, na boku wieży jest 800 mm, tutaj dalej mamy 600 i na samym tyle 287. Po zdjęciu tej ery, no to pancerz tutaj z boku ma po prostu 440 mm, 550, więc jest naprawdę słabiutki. A tył no to też 50, 210 mm. Mając w Strv tak całkiem imponujący pancerz, mamy tylko 3900 punktów życia. Tylko no niektóre czołgi podstawowe, które są potężnie opancerzone, mają akurat 4500, więc tutaj jest trochę to zrównoważone, bym powiedział. Strv waży 60 ton i jest napędzany silnikiem o mocy 1500 koni mechanicznych. Do przodu jedziemy 70 km na godzinę, do tyłu 30, od 0 do 32 rozpędzamy się w 6,09 sekundy, więc niestety naprawdę długo, a od 0 do 70 w 32,70 sekundy. Obrót kadłuba to jest 35,48 stopnia na sekundę, więc jest całkiem ok, a prawdopodobieństwo pożaru wynosi 6%. Kamuflaż w Strv wynosi 12%, natomiast zasięg widzenia podczas jazdy to jest 350 metrów. Z dodatkowej obrony Strv 2000 posiada automatyczny twardy SOA z 6 ładunkami. Dodatkową umiejętnością w Strv jest to sterownik wtrysku, dzięki któremu po prostu możemy być szybsi. Jakie perki dać do załogi w Strv? Do kierowcy tutaj mam przyspieszenie na bezdrożach, a tak samo ogólną celność podczas jazdy. Natomiast do działu nowego jest maksymalny rozrzut, a tak samo żywotność działa. Z dodatkowych modyfikacji to tutaj mam zamontowany ulepszony zamek, który jednocześnie przyspiesza ładowanie i zmniejsza okrąg celownika. Następnie jest zmniejszenie znowu okręgu celownika, bo 140 niestety ma tutaj potężny rozrzut. Prędkość celowania, no żeby po prostu to działo było imponujące. No i jeszcze najważniejsze, zestaw przetrwania, żebyśmy byli bardziej odporni na obrażenia od taranowania, a tak samo, żeby nasze moduły były bardziej wytrzymałe. Strv 2000 ma do dyspozycji specjalny kamuflaż, który był do zdobycia w bitewnej drodze, czyli można powiedzieć takie malowanie wikingów. Tutaj widać tarcze, są zamontowane jakieś wzory, z tyłu broń biała.
No dobra, moi drodzy, no to pora przejść na pole bitwy i zobaczyć, jak ta bestia sobie obecnie radzi.
Trzeba będzie jak najszybciej znaleźć jakąś dobrą, korzystną pozycję, najprawdopodobniej gdzieś przy tych górkach. Nie zdziwię się, jak akcja tutaj się właśnie przesunie, chociaż wygląda, jakby część była tu, część tam. Wojowanie na całej mapie, niezbyt częste, ale zaraz zobaczymy, gdzie pojedzie reszta teamu. Tutaj przyjechało parę niszczycieli. Akurat tam musiał zwiać MGM. Strv tak samo. W sumie chyba tam do nich dołączę, bo to 4 MBT-ki, no 5, 6 będzie, 6? Tak. Tylko, no jedź. Co mnie tu niby wykrywa? No, nie ma tutaj takiego spotowania. No mi szybko zlikwidowany. To już się nasi biją, tam jest Type. Gość najwyraźniej nie zauważył, że pół naszego teamu tutaj przyjechało i oklepywało ich wszystkich. Teraz tak, tutaj stoją na górce niszczyciel 2 MBT-ki. Trzeba by się na nie jakoś rzucić. 2000, chyba razy 2 nawet. Dobra, jest uszkodzone. Dobra, Strv rozwalony. Tak, tego już rozerwali ładnie na strzępy. MGM zwiał. MGM prawdopodobnie gdzieś daleko uciekł. O, proszę, odbiło! Tego się nie spodziewałem. To dla ciebie, kolego, specjalnie załaduję hita. Jeszcze dopalacz włączę. No chyba też miał dopalacza, z tego co pamiętam. W którą stronę on tam gdzieś zwiewa. Najgorzej, że już go mogę nie dogonić, a już tutaj rakiety też latają. No, MGM rozwalony. Ładna bitwa na start się trafiła. Kogo nie mamy? MGM-a jeszcze. Czyli tutaj nie wiem, czy to rakieta MGM-a nie mogła do mnie czasem lecieć z tych okolic. Tak, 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 jest. Kolejna maszyna ładnie rozwalona. To jest Babrums. Ale farciarz.
Na ciebie załaduję APK, chociaż i tak nie mam przestrzału. Trzeba bardziej się do nich zbliżyć. Powiem tak, jestem aż zaskoczony, bo jak sobie ogarniałem tego STRV-a, to szło mi znacznie gorzej. Został Ghost. O matko, tu są! Pytanie, gdzie większość teamu pojedzie? W zasadzie nie, wszyscy jadą w tę stronę. Dobra, to też tam pojadę. Będzie to najbardziej przydatne, bo no tam to kilka czołgów jedzie, tutaj na pewno już duża grupa, chyba pół teamu zaczyna jechać. 7, no 8, nawet challenge, 9 maszyn, więcej nawet. Większość nas tutaj będzie jechała, to szybko skosimy przy każdego. Chyba że wjedziemy w latarnię. Latarnię? Nie, w słupy wysokiego napięcia jak ja. Już tutaj przyjechali. Ta dwójka jest na górze. 640 w zasadzie. Jeszcze 195. Nie trafiło. Nie, trafiło, ale za zero. Już po dziale. Dobra, ten przynajmniej stracił. Cały czas do mnie nawalają z haeków. Na szczęście haeki tylko uszkadzają działo. Póki nie jest zniszczone, to tego nawet nie używam. To się przebiło mu przez dolną płytę? Tak to się przebija przez No, a teraz się nie mogłem z działa przebić. Tego się nawet ja nie spodziewałem, że Bofors przebije się przez dolną płytę. Mam nadzieję, że trafiłem z hita, bo to akurat mocny ładunek na PLK jest. Dobra, też zacznę cofać, żeby to gościowi nie poblokować. Ale nasi tutaj na górze to nie, to warto by pojechać na wprost. O gościu, ja bym na twoim miejscu uleczył załoganta. Nie trafiłem dobrze. Już za szybko się wycelowało.
2000. Proszę, kurde. Spotkanie, że ja nie mogę. What the hell? Tego to nawet ja się nie spodziewałem. Tam od pleców jeszcze zajechał. Dobra, przynajmniej się nim zajęli. Wait, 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 wait. Polaczek, Polaczek. Nie mam pojęcia, czy trafiłem. Mam nadzieję, że tak. Drugi raz. Polaczki to jednak jest problem. O, nie mam elewacji! Do góry! Dobra, Abrams rozwalony. Ale tutaj się Harmider robi. Dobra, przynajmniej sobie w końcu naprawiłem armatę. Tu z PL-ką, PL-ki... A, nie, gdzieś tam jest. A, już ją załatwili. No, gościu! Tam z tyłu jeszcze Challenger jedzie. Ale niezła tu bitwa była, niezła. Snajper mi przywalił. Najbardziej mi zależy na starciu z tym Megatronem. Nie przebiłem się! A on bez najmniejszego problemu. Szybciej gaś się! Kurde, rozwali mnie. A jednak nie udało mu się. Ale był blisko. Z czego? Z piska. No cóż, ten czołg jest bardzo podatny na pischy.
I został tylko MGM. Kurde, jak to się pali, mimo że użyta gaśnica. Dobra, naprawię sobie silnik. Dopalacze mam, nitro odpalone. No, będzie 3 razy 2000. Strak wagony jadą. Jeszcze Megatron. Jest 2X. Challengerze, możesz odjechać? Albo jak chciał stracić większość swojego hapsa na głupim starciu. To jego sprawa. Więc tak, tutaj dziesiątka była. Tam jest Redback 2000. Może bardziej w tym miejscu bym spróbował się wychylić. Po typku nie ma chwilowo śladu, ale jest 2000. Kurde, zadymili się. O, jeszcze od pleców zacząłem dostawać. Szybko apeki. O, tamten za bardzo STRV-em podjechał do przodu. Dobra, trzeba będzie się jak najszybciej zająć tymi niszczarami. Załaduję od razu hity. Zobacz tutaj turbo. Chociaż podejrzewam, że mogę wpakować się na parę maszyn. No właśnie. Nie trafiłem. Dobra, może jednak przełączę się na APK. Jest tutaj K2. To kurczę, jaki farciarz przez to, że mi uszkodził tą armatę. No, co jest z tym działem, że to taki ma rozrzut za duży aż.
Dobra, wszystko naprawione. Czy Hellfire jeszcze na plecach, tego mi tylko brakowało. Najgorzej, że ten pojazd strasznie się buja. Ta dwójka dalej tutaj siedzi. Ten Hellfire na plecach mi tutaj będzie chwilowo zagrażał. Dobra, SOA naładowane. Dobra, pięknie. Z pleców przeciwnik rozwalony. Szybciej, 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 szybciej. Dobra, przynajmniej przeżyłem.
Podsumowując, moi drodzy, Strv 2000 jest jednym z bardzo przyjemnych MBT-ków, które były do zdobycia w bitewnej drodze. Nie dostał jakoś zbytnio potężnych nerfów, a jednocześnie jest trochę wyzwaniem, ale nie takim jak obiekt 490, kiedy go spotkamy na prostej. A zarazem niestety wadą jest to, że działo 140 mm jest połączone obudową z 40, przez co ten pojazd bardzo łatwo i szybko traci lufę. Ale jest to przyjemna i potężna bestia, którą warto sobie zdobyć. Jeśli wam się nie udało w tej bitewnej drodze, no to w następnej może z tego sklepiku, gdzie za monety sobie losujemy nagrody, uda wam się go jeszcze zdobyć, o ile będzie. No i też fajnie byłoby zobaczyć w przyszłości w Armoredzie inne odmiany tych STRV. No i to tyle, moi drodzy, jeśli chcecie zobaczyć jakieś konkretne pojazdy, no to piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, suba, nie zapomnijcie o dzwoneczku, wbijajcie na Discorda, link macie w opisie. No i do zobaczenia w następnych odcinkach, trzymajcie się, na razie.